No i co teraz z taką michą, dodatkową michą sałatki jarzynowej możemy zrobić? Zamrozić nie możemy, bo w środku jest majonez, a majonez równa się rozwój bakterii, jeśli taką sałatkę rozmrozimy. No i możemy zejść po świętach na przykład z powodu listerii albo bakterii E. coli, albo nie daj Boże jeszcze jadu kiełbasianego. W związku z tym nie poddajemy się, bo przecież szkoda wyrzucić tyle dobra, co to ciocia Krysia własną rączką po prostu nam narzezała. No więc będziemy robić z tego, słuchajcie, tartę. Tak, tak, da się zrobić z tego tartę, ale nie byle jaką, bo na czerstwym chlebie, czyli jednocześnie, widzicie, jak jest, słyszycie, jak jest czerstwy? Kroimy go w kawałeczki, zrobimy z niego znowu ciasto chlebowe i zapieczemy tę sałatkę jarzynową i wyjdzie nam przepyszna tarta na czerstwym chlebie, którą ze smakiem zjemy. Dobra, kroimy w kosteczkę. Jeśli chleb jest dobrej jakości, jeśli jest na prawdziwym zakwasie, jeśli sporo za niego zapłaciliśmy, to aż żal taki chleb po prostu wyrzucać. W związku z tym można go przerobić na wiele sposobów. Jeden ze sposobów to zrobienie z niego po prostu spodu. Ten spód może być do jakiejś tarty, ale również możemy na takim czerstwym chlebie zrobić domową pizzę. To też jest sposób na niemarnowanie pieczywa. Słuchajcie, wrzucamy wszystko do środka, wszystkie okruchy, żeby nic nam się nie zmarnowało. I teraz musimy spowodować, żeby ten chleb zamienił się w ciasto chlebowe, więc albo mleko, albo po prostu woda. Zalewamy te pokrojone kosteczki wodą. Czekamy, aż zmięknie i za chwilę będziemy odcedzać ten chleb na sitku. Słuchajcie, chleb się pięknie moczy. W tym czasie, kiedy on się moczy, to naprawdę zależy od chleba, ale no myślę, że dziesięć, maksymalnie piętnaście minut to jest wszystko. W tym czasie sobie wysmarujemy blaszeczkę, a właściwie no, taką formę do tarty po prostu, ale może być jakakolwiek inna. Będzie pysznie. Do tego bułka tarta, czyli klasycznie chodzi o to, żeby nam ta tarta tak bardzo mocno nie przywarła do spodu, żebyśmy mogli ją wyjąć potem z tej foremki. Możemy równie dobrze użyć papieru do pieczenia, też nie ma z tym problemu. Myślę, że ten chleb już jest ok. Teraz będziemy odcedzać, czyli przelewamy go po prostu. Wiem, że nie wygląda to dobrze, ale naprawdę będzie dobrze smakowało. Odcedzamy. Chodzi o to, żeby jak najwięcej płynu odsączyć, żebyśmy uzyskali taką konsystencję po prostu ciasta. Tak jest. Odcedzamy tak jak bułeczkę na kotlety mielone.
Dobrze, teraz odcedzamy jeszcze bardziej. Świetne zadanie dla e, małych dzieci. E, bardzo rozwija motorykę małą. Dobra, słuchajcie, pozbyłam się wody z ciasta. E, no i teraz będę musiała dodać coś, co to ciasto zwiąże, czyli po prostu dodam jajko. E, jeśli to ciasto chlebowe będzie bardzo rzadkie, można dodać troszeczkę mąki. W zasadzie wyszło mi ciasto, które jest mięciutkie. Można już je ułożyć na spodzie. No i zobaczcie, mamy w zasadzie spód z czerstwego chleba. W tej chwili, w zależności od konsystencji tego ciasta, mój spód jest akurat dosyć wodnisty, więc ja włożę mniej więcej na dziesięć, może dwanaście minut do piekarnika, temperatura sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni, po to, żeby on mi się ładnie związał i podpiekł. Wyciągamy. Słuchajcie, w tym przepisie naprawdę kluczowe jest to, żeby bardzo dobrze podpiec spód. Jeśli dobrze nie podpieczemy spodu, no to wtedy co się stanie? No po prostu on będzie taki wilgotny, no i nie będziemy w stanie tej e, tarty pokroić. Wyrzucamy na ten spód. Matko, jak to pięknie pachnie już. Dużo groszku dała ciotka. Jest groszkolubna. Z takiej ilości, ciociu Krystyno, to by wyszło, wyszło ze trzy takie tarty. Z reszty, co też jest bardzo ciekawe, to nie jest mój pomysł, jest to pomysł Sylwii Majcher, żeby zrobić e, po prostu zupę krem, czyli zalewamy tę sałatkę jarzynową e, wodą, gotujemy przez chwilę, miksujemy na gładki krem i mamy no, jarzynową zupę, można powiedzieć. W zasadzie wszystko tutaj już jest przyklepane. Teraz wykorzystujemy najlepiej resztki sera żółtego. Dobrze, żeby to był taki twardy ser. Dodam niewielką ilość, ale chodzi mi o to, żeby na tej tarcie powstała taka serowa, chrupiąca, przypieczona skorupka. Jeszcze ostatni, tak zwany last touch. Gałka muszkatołowa, troszeczkę, tak dla smaku. I tarta wraca do piekarnika mniej więcej na kolejne dziesięć minut. Chodź, maleńka.
Słuchajcie, wyciągamy. Ona powinna być chrupiąca, dobrze podpieczona, więc dajcie jej trochę czasu w piekarniku. Jeśli dwadzieścia minut to za mało, niech będzie pół godziny. Zobaczcie. Bardzo ładnie się przypiekła. Hmm. Te brzegi zrobiły się chrupiące. Czy do barszczu, czy do rosołu czystego, czy do zupy pomidorowej. Naprawdę taką tartę chętnie zjemy. Możemy ją po prostu doprawić odrobiną pieprzu, możemy podać ją z kleksem jogurtu naturalnego albo śmietany, no i koniecznie na górę coś zielonego, bo zielone jest zawsze na wagę złota. No i proszę bardzo, pabam! Mamy coś z odzysku. Pyszną tartę na spodzie z czerstwego chleba z wykorzystaniem sałatki jarzynowej. Gotujmy i nie marnujmy.